Synu?
Tak, matko?
Musisz się ożenić.
Kiedy ja nie chcę.
Haroldzie!
Tato! Wydaj mnie dziś za mąż! Wydaj chociaż nogę!
Jak się znajdzie jakiś śmiałek.
Co tam u matki słychać?
A, dobrze. Nie żyje.
Ja się nie chcę żenić, rozumiesz? Nie ma się co spieszyć. Zobacz sam.
Tato! Chcę męża!
To musi być ktoś wysoko urodzony. Nie możemy mieszać krwi błękitnej z czerwoną, bo mi wnuki jakieś fioletowe wyjdą.
Hej, hej, gdzie uciekasz? Jeszcze nie skończyliśmy. Chodź, cukiereczku, zeżrę cię.
Być może moja perora nie jest adekwatna do możliwości percepcyjnych Marysi.
Sprechen Sie Deutsch?
Ubierzesz moją zbroję i pójdziesz oświadczyć się królewnie.
Nie, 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 nie.
Tak, umrzeć za swojego księcia to honor.
Umrzeć to honor, ale ożenić się to horror. Bry, my się chyba nie znamy. Moja wysokość książę.
Moją córkę może dostać tylko rycerz prawy i odważny.
Do widzenia.
Zostań!
O Jezu.
Tato, nie wybrzydzaj! Bierzemy co jest!
Jestem księciem przebranym za giermka. A ty?
Jestem Marysią. Jestem Marysią z dziada pradziada. Mój ojciec był Marysią, mój dziadek był Marysią.
Wszystkie kobiety są jednakowe. A najbardziej jednakowa jest Marysia. Będę traktował ją jak powietrze. Przepuszczę ją przez sprężarkę.
Mój wierny Giermku, byłeś już kiedyś zakochany?
Nie, ja taki głupi jestem od urodzenia.